Jesteśmy dzisiaj na trzeciej edycji Fight Club Baltic Cup. To jest największy turniej młodzieżowy w Polsce, największy turniej bokserski młodzieżowy w Polsce, jeden z największych w Europie. Gościmy zawodników z Anglii, Danii, Niemiec, Czech oraz Ukrainy oraz oczywiście z całej Polski. Walka odbędzie się około dwieście pięćdziesiąt przez dwa dni. Cała sobota, cała niedziela z bokserskich zmagań. Najmłodszy zawodnik startuje w wieku po dwanaście lat, a najstarsi zawodnicy to seniorzy, którzy są już dorośli i boksują na wyższym poziomie. Każdy zawodnik otrzymuje medal oraz są przewidziane puchary dla najlepszych zawodników, ale najważniejsze, co wyciągają ci młodzi sportowcy, to doświadczenie i obycie w ringu, bo bez tego nie, nie będzie sukcesu.